U K S Jedynka po raz czwarty sięga po tytuł mistrza województwa lubuskiego w piłce ręcznej, potwierdzając swoją dominację w regionie.
Gramy derby, tak, czyli z naszym takim zaprzyjaźnionym klubem, ale jednocześnie zawsze mecze no, odznaczają się taką dużą zaciętością, jak, jak przystało na derby, czyli gramy z Kowalowem. E, no tak, to ostatni nasz mecz ligowy. My już dwie kolejki temu zapewniliśmy sobie po raz czwarty rok z rzędu e, tytuł mistrzowski. I o ile się nie mylę, to chyba przez cztery lata ta grupa wiekowa, czyli siódma, ósma klasa, nie przegrała ani jednego meczu w województwie lubuskim ligowego. Grupa jest fajna, naprawdę zmotywowana. Chcemy powalczyć w Polsce. Zobaczymy, jak to, zobaczymy, jak się uda. szóstego, siódmego marca, jedna szesnasta Mistrzostw Polski akurat odbywa się w Słubicach. Przydzielono nam organizację. Przyjedzie wicemistrz Wielkopolski, mistrz województwa dolnośląskiego i wicemistrz opolskiego. I dwie drużyny wychodzą dalej. Gramy każdy z każdym, z każdym przez dwa dni. W piątek szóstego jest, są dwa mecze, siódmego do południa są dwa mecze, po południu są dwa. No i zobaczymy, kto awansuje dalej. Wydaje mi się, że mamy duże szanse, aczkolwiek gramy naprawdę z drużynami, e, no, które, które mają naprawdę dużo osiągnięć, mają kluby superligowe w swoich województwach. Wiemy, się, z kim się mierzymy, ale no cóż, szanse są na pewno spore, zobaczymy, jak będzie.
Jeżeli chodzi o piłkę ręczną kobiecą, to jest bardzo słabo, nie tylko w Lubuskim, ale i w całej Polsce, ponieważ tych zespołów jest bardzo mało, więc my jakby nie odbiegamy od normy, u nas też jest bardzo mało tych zespołów. Jeszcze dochodzi do tego, że kluby ze względu na brak czy finansowania, czy braku dzieci, braku trenerów też jest takie, takie, tak jest, po prostu te kluby się likwidują. Mamy to, co mamy, na razie mamy tam trzy czy cztery zespoły, które, które grają w tej lidze. Jest to bardzo mało jak na województwo, ale od razu mówię, że jesteśmy <clears throat> na końcu, na końcu tych województw, jesteśmy gdzieś między, między innymi w środku. <clears throat> I niestety zespoły, które, czyli województwa, w których jest więcej zespołów, one mogą rozegrać tą ligę większą ilością meczów. No później wychodząc właśnie, tak jak dzisiaj mistrz województwa, czyli U K S Jedynka, wyjdzie do jednej szesnastej Mistrzostw Polski i tam się napo-, tam napotka na zespoły z województw, które no, są silniejsze teoretycznie. Ale ja cały czas mam nadzieję, że będzie bardzo dobrze i sprawią wielką niespodziankę i awansują do jednej ósmej Mistrzostw Polski.
Złote medale trafiły do Słubic, a brąz wywalczyła drużyna z Kowalowa. To kolejny sukces zespołu i mocny sygnał, że U K S Jedynka nie zwalnia tempa.